No jeszcze raz o tych Zielonych Świątkach. Jak to było?
A były zielone świątki, to zabłocane szły na Grojec i smażyli jajecznicę.
Na Grojcu?
To jest każdy dzień drugi świątek.
Tak?
Każdego roku.
To czemu jajecznicę?
No, w zielone, taki był zwyczaj w Zabłociu.
Aha.
W Zabłociu to Zabłocie to było do Żywca. A mieliśmy takiego fajnego księdza, co się nazywał Figura. Wysoki taki przystojny. I on nam pożyczywał książki patriotyczne, różne takie. Ale my mu oddawali i nie niszczyli.
Mhm.
I no z rąk do rąk poszły.
Mhm. Mhm. A to w Żywcu było? W Żywcu?
Proszę? W Żywcu Zabłociu, bo nasza szkoła była w Zabłociu.
Mhm. Mhm. A co to była za szkoła?
A ogólniak i handlówka były tam w mieście. Tam było daleko chodzić.
No tak. Czyli pani chodziła do jakiej szkoły?
Proszę?
To jaka to była szkoła?
Przemysłówka i było stypendium.
Aha. Aha, i pani miała stypendium.
Ja, no najwyższe.
No to gratulacje.
Jeszcze wie pan kto?
<laughs>
Z Milówki moja koleżanka Janka Brodka. To wiesz co? To księdzowie byli z nami, Piela, ksiądz i ten i wszystko, a chłopcy nazbierali taką chudę, że do tej pory nie widziałam takiego ogniska jeszcze, jak było pod Zobawą.
No.
Ilekroć wchodzisz w domowe progi, trzeba porządnie wycierać nogi, bo któż pomyśli ktoś o nas, potem dymu podłogę zanieś też błotem. A to taka stara piosenka od Hołdusia.
<laughs> A to piękna, no. To od szczotki.
Tak?
Kierownika szczotki, nie?
No, szczotka.
To czego jeszcze tam uczył?
A to on fajny był, ale go słuchali chłopcy.
A jeszcze
Tak.
Posłuchaj, jak my śpiewali, Hołduś miał takie ruloniki, taki, co ino wyciągnął tak i na tablicę i wszyscy czytali.
Aha.
I wiedzieli my te pieśni po razie. Po razie każdą jednę my przeczytali, wyśpiewali.
Tak.
Oj, Dana, pamiętaj słówka, najpiękniejsza na świecie jest nasza Milówka. A w dolinie nad Sołą, nad jej prawym brzegiem, stoją domki drewniane dość krzywym szeregiem. Oj, Dana, pamiętaj słówka, najpiękniejsza na świecie jest nasza Milówka. Ej, grała mi muzyczka od wieczora do dnia. Jeszcze będzie grała jutro do południa. Uhu, aha. Ej, idziemy, idziemy, a dróżki nie wiemy, ale ludzie wiedzą, to nam dopowiedzą. Jadą, jadą dzieci drogą, siostrzyczka i brat, i nadziwić się nie mogą, jaki piękny świat. Tu się kryje mała chatka pod słomiany dach. Przy niej szczecha rosochata, a w konopiach strach. Od łąk mokrych bociek leci, żabkę w dziubie ma. Bociek, bociek, krzyczą dzieci, a on kla, kla, kla. Pojadymy na Opole, rum ta i da, rum ta dom, dostaniemy dom i pole, rum ta i da, rum ta dom. Na Opolu są dostatki, rum ta i da, rum ta dom. Nie musi zbrać nic od matki, rum ta i da, rum ta dom. Nosiłaś piękne sukienki, nosiłaś francuski strój, a teraz widły do ręki i będę skidała gnój. La, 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 la. Tak więc trzeba było robić.
Weźmie Jasinku, weźmie, weź, będę ci dawać dobrze jeść, będę ci ważyć, będę ci smażyć, będę ci dawać dobrze jeść. Weźmie Jasinku, weźmie, weź, będę ci dawać dobrze jeść, będę ci ważyć, będę ci smażyć, będę ci dawać dobrze jeść. Dziewczyno, nie szukaj bogatego, miłość i wzajemność to coś najpiękniejszego. A to trzeba policzyć, bo to nie wiem.
No ale z 50 roków mieliście w małżeństwie.
W 55 my brali ślub. Ja już nie pamiętam. Dużo roków my przeżyli.
Aha, no.
Dobrym małżonkiem był Stasiu. A wszyscy go ino pytali do roboty, bo my mieli
Mhm.
Dostali nawet medale na 50-lecie.
konia, a na konia trzeba było robić.
No tak.
Patrz. 50 lat w gminie mieli.
To był skarb. Kuń.
A kuń potrzebował trochę zboża.
Mhm.
Aha. Dobrze się komu go dało. To ino moje koleżanki tam od stacji to tak mówiły. A do niego ino się przymilały do mojego Stasinka. Stasinku, a przejedzie mi tam te pługiem, wiesz, rządki czy co, czy zasadzić, to się ino pytały go. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie, to nasze rycerskie hasło. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Z dawna Polski tyć królowo Maryja, ty za nami przemów słowo, Maryja.
No.
Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź pod rękę, Maryja.